Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejną premierkę zdrapeczki za 10 zł. Jest to Starożytny Skarb. I na dzisiejszy odcinek zakupiłam dwie takie zdrapki. I mam pierwszą z paczki jedynkę i ostatnią 25. I tutaj mamy do wydrapania takie różne symbole. Jak znajdziemy w jednym rzędzie trzy takie symbole, no to jest przypisana wygrana. Jeszcze jest bonus, który te pola czerwone trzeba zdrapać i też tutaj trzeba znaleźć cztery takie same symbole i wtedy się wygrywa tą kwotę bonusową. No to może od jedyneczki zacznę, tak? I szukamy. Co tu mamy? Hełm, sfinks, słońce i faraon. W drugim mamy mumia, wino, hełm i mumia. Ale są tylko dwie, muszą być trzy, tak? Trzy muszą. Pięć, trzy takie same, no to niestety. Następny statek. Statek i co to jest? Skrzynia, harfa i ibis. Sfinks, wino, skrzynia, ibis. Harfa, palma, dzban, papirus i hełm. I następna faraon, skrzynia, sfinks, piramida, papirus. I ostatni rząd: wino, palma, faraon, łuk i dzban. No niestety, jeszcze sprawdzimy, co w bonusie jest. Wielbłąd, dzban, harfa i papirus. No niestety, to jest pustaczek. Jeszcze zobaczę, czy gdzieś znajdę jakieś te kontrolne. Z widzę. Jeszcze jedną. Y. Dobrze, ta jest przegrana. To teraz z numerkiem 25 i szukamy. Papirus, Kleo, Kleo i guzik, niestety wino. Teraz mamy hełm, mumia, Kleo, skrzynia, statek, dzban, palma, harfa, skrzynia, łuk, hełm, skrzynia, Papirus, harfa, łuk, piramida, statek, faraon, piramida, ibis, palma, piramida, faraon, ibis, piramida, ibis i niestety sfinks. Jeszcze zobaczymy bonusik. Niestety hełm, dzban, palma i dzban. No i niestety tu mam Z, S. Ta jest też przegrana. No to podsumujemy tą dzisiejszą premierkę. Także na zakupione dwie zdrapeczki, obydwie były pustakami. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, pa.